Zimowa aura nie powinna zniechęcać do aktywnego trybu życia i nie chodzi tu tylko o narty czy łyżwy. Nad Sołą w Oświęcimiu spotkać można wielu mieszkańców poruszających się na rowerach.
Jak się zimą jeździ na rowerze?
Luksus!
Nie ma żadnych kłopotów?
Że, no jakie kłopoty mogą być? Skoro się już człowiek wybrał na rowerze, no to nie mogą być kłopoty.
Jakieś zimowe opony?
Tak, <laughs> zimowy.
Oprócz rowerzystów spotkaliśmy też miłośniczkę rekreacyjnego nordyckiego maszerowania z kijami.
To jest sposób na cały rok oczywiście. Bez względu na pogodę i bez względu na wszelkie inne okoliczności. To jest cudowne lekarstwo na życie. Dla emerytów, dla młodych, dla wszystkich. Ja chodzę teraz dopiero od tego roku, ale wiem, że moje koleżanki na Uniwersytecie Trzeciego Wieku chodzą już kolejny rok. I dzięki nim właśnie weszłam do grupy i czuję się wspaniale. I wszystkim to polecam.
Do zimowych aktywności można też właściwie zaliczyć dokarmianie wodnych ptaków, a łabędzie i kaczki zimujące pod mostem piastowskim w Oświęcimiu wypatrują każdego zbliżającego się do brzegu człowieka.
Zależy, jak mamy dużo chleba. Raz na tydzień, raz na dwa tygodnie przychodzimy sobie. No rzucaj.
Bywa tutaj też tak, że cała rzeka jest skuta?
W zeszłym roku tak bywało, w tym roku jeszcze nie. Ale w zeszłym roku było tak, że dosłownie tylko troszeczkę przy brzegu było z tamtej strony wody, a tak to była cała zamarznięta.
I cały czas tutaj kaczki i łabędzie
Cały czas od jakiegoś czasu, naprawdę.
czekają na pana. I...
E, nie, no, no generalnie myślę też na innych mieszkańców. Bo często się widzi, że ludzie przychodzą i rzucają trochę chleba. Masz jeszcze chlebuś? <laughs> Prawie dobrze. Lubisz tu przychodzić karmić ptaszki?
A co przyniosłeś ptaszkom?
Co, co przyniosłeś ptaszkom, powiedz mi? Tak.